Mamy motocyklistki, które jeżdżą między innymi na Panigale, także po Krakowie. Tutaj pozdrawiamy nasze koleżanki, które szukały ostatnio butów sportowych na tor, ale także do sportowej jazdy na co dzień. I mamy tutaj taką propozycję, chyba dość popularną, jeżeli chodzi właśnie o kobiety, które szukają obuwia do sportowej jazdy, Dainese Torque.
Dokładnie tak.
Bardzo fajnie wyglądający but, bardzo też zgrabny jak na but sportowy, natomiast co się za tym kryje?
Włoski producent nie zapomniał również o paniach. Ten sam model występuje również dla panów, ale panie również mają pełne pole do wyboru, jeśli chodzi o sportowy but od Dainese. Nie do końca z tej topowej półki, mówiąc topowej, nie rozmawiamy tu o bucie za dwa czy za trzy tysiące złotych. Jest ta kwota troszkę poniżej dwóch tysięcy złotych, ale już bardzo fajne bezpieczeństwo. W środku w bucie mamy dodatkowe trzymanie. Oprócz tego stelaża jakby zewnętrznego, który trzyma sam but, jest jeszcze wkładka wewnętrzna, którą za pomocą tu takich o, sznureczków możemy sobie dodatkowo mocniej dociągnąć, pospinać to wszystko i naprawdę każda z pań, która u nas w Moto Mio przymierzała ten bucik, czuła to ekstra dopasowanie, a przede wszystkim mówiła, że czułaby się bezpiecznie jadąc na motocyklu, bo faktycznie ten but trzyma i nie tylko jadąc na motocyklu w mieście, tu po Krakowie, tak jak wszystkie panie właśnie pozdrawiałeś jeżdżących po Krakowie, ale też całkiem niedaleko, czy jak e, udamy się w kierunku... E, pos-, a, dokładnie, dokła-, dokładnie tak, dokładnie tak.
Poznania, albo Silesii, albo Słowiakia Ringu, to też tam takie buty znajdziemy. I z tego, z tego co widzę też slidery są wymieniane, tak jak w tych butach rzeczywiście z najwyższej półki cenowej.
Zdecydowanie, zdecydowanie. E, taka mała rzecz, a cieszy. E, niektóre panie mają właśnie problem z tym, żeby ten bucik sobie komfortowo, fajnie zapiąć.
Mhm.
Tutaj mamy dodatkową właśnie w okolicach łydki regulację na tą łydeczkę, żeby spokojnie sobie te buty pospinać, ułożyć pod siebie, podregulować. To naprawdę robi robotę. Każdy z nas jest inaczej zbudowany i żebyśmy się nie męczyli z tym butem i żeby później nie pourywać tych zamków, można sobie indywidualnie to podregulować.
Są jeszcze jakieś inne wersje kolorystyczne, czy?
Pełny przekrój, pełna paleta i w takich typowo barwach Ducati są te buciki, i w takiej lekkiej pomarańczy i dla tych, co mniej chcą się wyróżniać, po prostu w czarnej kolorystyce.
Zapraszamy do Moto Mio, można te buty przymierzyć na miejscu, można dobrać kolor do siebie i po prostu śmigać. Co prawda teraz w zimie może nie, ale od początku sezonu dobrze pomyśleć wcześniej, bo rzeczywiście z dostępnością produktów czy Dainese, czy Shoei no jest coraz trudniej. Także czekamy na Was w Moto Mio.
Polecamy wszystkim motocyklistom.